Chcesz mężczyzny, który cię adoruje, traktuje dobrze, nosi cię na rękach, kupuje ci kwiaty, zabiera cię do drogich restauracji, na wycieczki. I ty musisz sobie zadać takie pytanie. Jaki mężczyzna, jaki będzie urażony tym, że ty jako kobieta oczekujesz od niego tego, by on się wstawił do męskiej roli? A ja ci powiem jaki. Skąpy, chciwy chłopczyk, który nie chce zadbać o ciebie jako o kobietę. Pozwól, że powtórzę. Mężczyzna, który uważa, że jemu kobieta się należy, bo on jest panem i władcą tego świata, tego domu, to jest mężczyzna w archetypie mężczyzny, który myśli, że wszystkie rozumy pozjadał. I to ty musisz uważać na takich mężczyzn, bo oni wyssą z siebie całą energię, calusieńką, byleby ci udowodnić, że nie jesteś wartościowa. Ale po tej drugiej stronie, kochana, jest cała grupka mężczyzn, którzy by cię na rękach nosili za to, że ty istniejesz. Tylko przez swoje poprzednie doświadczenia ty już uwierzyłaś w to, że na to nie zasługujesz. Uwierzyłaś w to, przez to, że byłaś źle traktowana, toksycznie traktowana, mężczyźni cię źle traktowali, ty uwierzyłaś w to, że na to nie zasługujesz. Przestań. Każda kobieta zasługuje na luksusowe traktowanie od mężczyzny, a nie na takie, gdzie mężczyzna o wszystkim decyduje, bo on jest tutaj panem domu. Okej, kochana, to chill out.